Wyjaśniam. Lokalizator tag B L E, taki lub taki, bo pytacie się, jaki to ma zasięg, jak to działa. Wiele osób źle to jakby rozumie. Nie trzeba tego parować z Bluetoothem żadnego telefonu. To po prostu nadaje sygnał i ten sygnał jest odbierany przez różne telefony, nie tylko wasz telefon, więc zasięg praktycznie jest nieograniczony. Wszędzie, gdzie będzie takie urządzenie i pojawi się jakikolwiek telefon, mógłbym powiedzieć jakikolwiek, ale powiedzmy telefony iPhone, których używa bardzo, bardzo dużo osób. Taki tag się zlokalizuje. Czy on będzie w Afryce, w Azji, gdziekolwiek, to on się zlokalizuje. Wyjeżdżacie na wakacje, chcecie zabezpieczyć na przykład swoje bagaże, możecie to wkleić sobie do walizki, możecie to wrzucić do plecaka, gdziekolwiek, do portfela. Ostatnio koledze, który był w Hiszpanii, włamali się i bardzo szybko namierzył, gdzie znajdują się fanty. Taka prawda. Więc jeżeli chcecie coś takiego zakupić, zapraszam do naszego sklepu. Są dostępne oba produkty i nie tylko, są też inne. I zaobserwujcie po wiele innych ciekawostek.